Cześć, to ja, Olga. Dzisiaj testujemy słodycze. No to zaczynamy! Okazji Dnia Dziecka życzę Wam dużo uśmiechu i dużo radości. Piszcie w komentarzach, co dostaliście w prezentach. Popatrzcie, jakie mamy słodycze. Mamy pianki, mamy takiego hot doga, mamy e, takiego, takiego hamburgerka, mamy pizzę malutką, tu mamy cukierki, a tu mamy kamyszki, tu mamy takie kwaśnie żelki, tu mamy malinki i,
Oldzia jeszcze nie miała okazji spróbować niektórych z tych słodyczki.
i mamy tu picie jeszcze.
Tak, mamy pitko do popicia. To co, zaczynamy? To zaczynamy.
I najpierw zaczynam od tego.
Pokaż, co tutaj jest.
To jest taki hot dog. Taki, widzicie? Teraz otwieramy hot doga. Okej, mamy otworzonego hot doga. Teraz testować hot doga. Parówkę, widzicie? Taki hot dog. Nic takiego nie jadłam, ale spróbuję. Pyszna.
Co to jest, taki żelek?
Hm?
To się ciągnie jak guma, nie?
Ciągnie jak guma, to jest najlepsze. To i to jest najlepsze.
Napiszcie w komentarzach, kochani, czy jedliście już takie hot dogi. O, właśnie tego typu. I czy Wam smakowały? Bo Oldzi chyba smakują, prawda? <laughs> To Oldziu w skali od jeden do dziesięciu, jaką tutaj byś przyznała ocenę? dziesięć jest tak najwyżej.
Siedem.
Dobrze, okej, to dobrze, to tutaj mamy już.
Dobrze, teraz to.
Może słuchaj, jak już jedziemy żelki, to może spróbujemy tego y, hamburgera.
Dobra, a potem to.
Okej. Chcesz sobie popić?
Nie, nie trzeba.
Wodę mamy przygotowaną.
W takim moim termosiku, takim, takim czymś.
Okej, to otwieramy hamburgerka.
O, mamy hamburgera. Patrzcie, jak wygląda ten hamburger.
Wygląda podobnie, ma bułeczkę, jest niby pomidorek, serek i coś zielonego jak ogórek. Pokaż, jak to wygląda. Idzie otworzyć?
Ach, idzie, zobacz.
No, ale to się... Dobrze, testujemy.
Testujemy, próbujemy, kosztujemy. Idzie to ugryźć?
Powiem, że pycha.
<laughs> Olga lubi żelki, także dla niej będą chyba wszystkie tego typu smakołyki smakowały.
Przyznaję osiem punktów.
Super. Dobra. Pizza X X L. <laughs>
Dobra. Ciągamy pizza X L.
O, tu się wysuwa, zobacz. O.
U, ale malutka.
Pokaż, jak to wygląda.
Ale malutka. Dobra. Kochani, lubicie pizzę? Bo ja tak.
A pierwszy raz próbujemy żelkową pizzę, tak?
Mhm.
Ciekawe.
Może kawałek tego. Tego.
Zobaczcie, nawet jest pokrojona, tak jak pokaż, jak ona wygląda. Co ona tam ma? Niby, niby pieczareczka, szynka i Oldzia kosztuje. I co, Oldziu, powiesz? Dobre?
Ale że jest wszystko dobre.
Na razie wszystko dobre. Ile tutaj przyznasz punktów?
Osiem też.
Osiem. Super.
Dobra.
Okej, to pizzę mamy zaliczoną. Tutaj okładamy. No okej, to już mamy tego typu. Zaczynamy cukiereczki, tak? Pierwszy jest jaki? Pokaż tutaj, poczekaj, czekaj.
Jabłkowy.
O, jabłuszkowy.
Testuję.
Tak. Spróbujemy, jak smakuje. <laughs> On też był taki żelkowy? Tak? Bo nawet nie zdążyliśmy zobaczyć.
Zobaczcie. Takie opakowanie mamy.
Mhm. Czyli co, cukierek dobry, tak?
Pycha. Daję dziewięć.
Dziewięć, super. I smakuje tak jak jabłuszko?
No.
A miał coś w środku, czy nie?
Nie.
Nie? Sama gumka?
Nic nie ma.
Same taki żelek? To poczekamy, aż zjesz teraz.
Następna to będzie taki malinki.
Malinki teraz? Okej, otwieramy malinki.
Wow!
O! Pokaż, jak wyglądają malinki. Malinki są taka galaretka.
Ej, to jest takie... Chcesz spróbować?
Mhm. Jakby się kuleczki jadło, nie? I co, smakuje?
Bo chwilę tak. Ta pizza.
Podobne do pizzy smaku?
Mhm.
Czyli tutaj ile dasz punktów?
Trzy.
Mm. Oldzia daje żelkom malinkom trzy punkty. Mi na przykład bardzo zasmakowały. Więc zależy kto jak lubi, prawda?
Mhm.
Ja, okej. Smakuje Michałka.
Pozdrawiamy wuja Michałka.
<laughs> I spróbujemy cukier, jest cukierka Michałka. Pokażę, jak wygląda w środku. O, czekoladowy.
Jak się?
Dobre?
No.
Smakuje Ci? Mm. Super, czyli Michałki zaliczone. Czyli Michałki smakują. Ile mają punktów?
Mm. Dziewięć.
dziewięć. O, to wysoka ocena. Super, popij sobie może wodą. Co tu mamy? O, cukiereczek. To próbuj.
To było też orzeszkowe.
Mhm, Michałki też są z orzeszkami, to prawda. To próbujemy kolejnego cukiereczka. Pokażę, jak wygląda.
Tak wygląda.
W czekoladce. Mhm, no to
Mi smakuje.
nie smakuje. To ile dasz mu punktów?
Jeden.
<laughs> Jeden. No okej. Tutaj włóż do papierka, skoro nie chcesz. Olgi ten, Oldze ten cukiereczek nie zasmakował. No to spróbujmy może, o, tego, tu truskawkowego. Ty bardzo lubisz truskawki. I spróbujemy kolejnego. Pokaż, jak on wygląda w środku. Na galaretkę chyba ma, spróbuj. Nie smakuje ci? A myślałam, że truskawkowy będzie smakował. Hmm.
Pięć.
Mamunia spróbowała, mamuni smakuje.
Bo mamu nie wszystko smakuje. Teraz
O, marshmallow.
jak? Marshmallow. Marshmallow. Takie marshmallow.
Jak to jest? Smakują? Okej, to ile byś tutaj przyznała punktów marshmallowsu?
Sześć.
Sześć. Co teraz? Żelki Chupa Chups. Kwaśne rurki. <laughs>
Z cukrem.
Otwieramy.
O, bo boję się tego próbować.
<laughs> Pokaż, jak to wygląda. Ładnie wygląda, no spróbuj. I co, jest kwaśne? Nie jest kwaśne? No spróbuj wejść do buźki. Co się stało? Takie kwaśne?
Dobra, ale kwaśne.
<laughs> Oj, faktycznie musiało być kwaśne. Ile dajesz punktów?
Je.
Pięć punktów, super. Co nam zostało? Zostały nam cukiereczki i kamyszki. Co jemy?
To, tam
Okej.
Tam dziecki.
Kamyszki.
Boję się tego próbować i tego, i tego, i tego.
To jedziemy kamyszki. Czekaj, bo się rozsypią, to je przetniemy tylko.
Kamyszki są.
Proszę.
Ups.
Właśnie o tym mówiłam. <laughs> Okej, to chwila przerwy, pozbieramy kamyszki.
No właśnie.
Dobre?
Dobra.
Czy one faktycznie wyglądają jak kamyszki prawdziwe?
Próbuj, mama.
Dziękuję. Hmm, dobre kamyszki, tak? Ile im dajesz punktów?
Eee, osiem.
Hmm, super. To my które teraz? Proponuję Michałka.
Dobra.
Bo ten Michałek też będzie Ci smakował. Wydaje mi się, że chyba kiedyś nawet próbowałaś. No spróbuj.
Taki sam jakby.
Tak, spróbuj.
Taki sam.
Taki sam? Smakuje?
Pycha.
Pycha.
A jak tam drugi Michałek, to dziesięć.
No super. Czyli Michałki. Michałki to twoje ulubione słodyczki. Mm. Mm, zmieścił się w buzie cały? Czyli co teraz? Próbujemy? Może ten największy. O, właśnie. Dobre? Smakuje ci? No jakoś bez entuzjazmu. Mm. Czekoladkowe. Ile dajesz punktów?
Eee, pięć.
Pięć, okej. Mamy pięć punktów. Zostały nam dwa cukiereczki. Który pierwszy?
Fajnie, bo jest kwaśny.
To spróbujmy, a skąd wiesz, że jest kwaśny?
Powiem.
Jeszcze go nie jadłaś.
I jak smakuje? Nie smakuje? W smaku awokado. Chyba nie jest to ulubiony smak Oldzi, tak? Ile tutaj przyznasz punktów? Jeden. <laughs> I został nam ostatni cukiereczek. Trufle.
Trufle?
Mhm. Spróbujemy, jak to smakuje. O! Znowu w czekoladce. I co nam powiesz na ten temat? Pokażę, jak wygląda. I co, jest dobre, czy
Mm.
smakuje, czy
Dziękuję.
smakuje? Ale nie masz ochoty już chyba za dużo tych słodyczy. Aha, no właśnie, ile punktów tutaj do tego cukiereczka? Sześć. Oldziu, ja wiem, że było dużo słodyczków, ale czy mam do ciebie taką niespodziankę po tych wszystkich tutaj, tutaj pysznościach? Czy ty dasz radę otworzyć jeszcze jednego ogromnego cukierasa? Tak? Oldziu, teraz mam dla ciebie niespodziankę. Musisz odpakować największego cukierka chyba jakiegoś widziałaś. Proszę bardzo. <laughs> To jest taki dodatkowy upominek z okazji Dnia Dziecka.
Wow! Wow!
Co to jest? Pokaż tutaj wszystkim. No powiedz, co to jest.
To jest takie zwierzątko. I ono zawsze siła.
Okej, ale ma piękne serduszko. Ja. Co tam się pojawiło? Jabłuszko. Ale ekstra. Super. I mamy takie duże jajo do otwarcia, tak? O. Ach, to się zdejmuje. Ojej. Co to jest w środku?
Uuu.
Wow. Co to jest, Oldziu?
A to jest pika!
To jest spinka, tak.
O, założę mu pineczkę.
Ale to serduszko można też tutaj. Ale śliczne. Wow, ekstra.
Wow.
Macie takie jednorożce, to napiszcie w komentarzach. Popatrzcie. Jak filmik Wam się podobał, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Widzimy się za kilka dni. Pa! Pozdrawiam Werkę Kowalczyk. Pozdrawiam Kornelkę Wawrejko. Pozdrawiam Wiktorię. Pozdrawiam Wojtka i ja. Pozdrawiam Wikę Queen. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Jesteście super. Pa! Pa! Dziecka nie zapomniałam o prezencie dla Oli i Kasi. To prezencik dla Baby Born i dla Annabelle. Proszę.
Ojej, jak super! Otworzysz?
No, otworzę, otworzę. Patrz. To będzie dla ciebie.
Ale śliczne.
A to będzie dla ciebie.
Różowy, mój ulubiony kolor.
A to będzie dla ciebie. To będzie jeszcze dla ciebie.
O, jakie fajne getry.
A to będzie dla ciebie. I to będzie dla ciebie.
Ale będziemy mieć teraz ubranek.
Patrzcie, tu mamy taką komplecik tutaj. Króliczek, tu opaska taka. Mm, komplecik. Tu mamy takie dzięsy, jakie są. Tu mamy pies. Stopki. Tu też mamy. A tu mamy taką opaskę przezroczystą do, do Annabelle. A tu mamy do ciebie. Wiesz? Taką. Taką. A do ciebie taką.
A to jest komplecik, jak pojedziemy na wakacje.
Tak.
A tutaj na chłodniejsze dni.
Tak.
Super, bardzo Ci dziękujemy, Oldzia.
Nie ma sprawy. Zawsze możecie na mnie liczyć.
Super.